I tak, drodzy Państwo, tamto to nie była reklama, to my byliśmy na żywo przez chwilę, przed dżinglem. Teraz jest wszystko tak, jak być powinno. Paulina Lupa, stylistka, witam Ciebie bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
Tak, ja mówiłem, że Ty jesteś zawsze przygotowana, jesteś bardzo często naszym gościem, bardzo często Kasia korzysta z Twoich porad. Dzisiaj ja się skusiłem na Twoje porady, bo wiele razy słyszałem, jak doradzasz, jak się ubrać nietypowo, jak się ubrać przy okazji na przykład różnego rodzaju uroczystości i idą święta.
Miło mi.
No i jest problem. Myślę, że kobiety mają mniejszy problem, chociaż oczywiście możemy się tutaj kłócić do godziny 19, kto ma większy problem z ubiorem na święta, ale wydaje mi się, że jednak to mężczyźni, którzy chcieliby inaczej wyglądać chociażby w przeciągu tych 2 dni, no bo 3 dni mamy świąteczne, mamy i Wigilię, i pierwszy, i drugi dzień świąt.
Dokładnie.
No i jeden garnitur.
No dokładnie.
Jest jakieś rozwiązanie?
Tak, są rozwiązania, coś tutaj wybrałam, także pokażemy to później, ale też widzę, jak mam do czynienia z klientami płci męskiej, że rzeczywiście jest problem z ubiorem ogólnie na co dzień, co dopiero na święta.
Mhm.
Panowie mają do wyboru najczęściej właśnie garnitur albo ewentualnie jeansy, t-shirt, tak? No, zaczęły się na całe szczęście koszule i wariacje na ten temat, więc to jest bardzo fajne wyjście.
Mhm.
Pojawia się coraz więcej sklepów dla mężczyzn, także warto się rozejrzeć. Także, no i można naprawdę bardzo dużo rzeczy fajnych ze sobą łączyć i wcale jakby święta, te dni świąteczne nie muszą być nudne, czyli znowu musimy się wbijać w ten garnitur, tak?
Czyli nie tylko garnitur zdobi mężczyznę, nawet zwykła koszula wystarczy, taka jak moja jest ok?
Oczywiście może być, bo jest biała, jest odświętna, w zależności w połączeniu, co do niej dodamy, tak? Jak się uczeszemy, to wszystko po prostu ma tutaj jakieś znaczenie.
Mhm. Mhm. Właśnie, fryzura też ma duże znaczenie.
No te dodatki, tak? W tym momencie te dodatki, co najważniejsze, bo tak jak obserwuję panów, większość niestety panów nie lubi garniturów.
Mhm. Mhm.
No wbijają się w te ubrania, ale tak naprawdę widać po nich, że oni się źle w nich czują. Więc jeśli już naprawdę kupować jakiś garnitur, to warto jest pochodzić za tym i dopasować taki, że będziemy się bardzo fajnie w tym garniturze czuli. Panowie, którzy są na przykład wzrostem mniejsi czy wzrostem wyżsi, często mają problemy, tak, z tymi sprawami długości.
Tak.
No są w tej chwili garnitury szyte na miarę. Wcale to nie jest jakiś wyższy koszt. Może troszeczkę jest tam jakieś dopłaty za indywidualne zamówienie, ale mieć uszyty garnitur na siebie, żeby wszystko pasowało, no to No w tym momencie to będzie rewelacja. Więc panowie, korzystajcie oczywiście z takich możliwości. No i rozejrzyjcie się za innymi możliwościami. Zaraz tutaj powiemy, co można ewentualnie jakby zamienić, żeby ten strój wcale nie był taki nudny.
Dokładnie. Dzisiaj pomaga nam Paulina Lupa, ale dzisiaj pomaga nam również firma Gentleman.
Tak.
Sklep Gentleman znajduje się w Kupcu Poznańskim na drugim piętrze, bardzo blisko od naszego studia. Ja nawet widzę tam tak spory ruch, no bo rzeczywiście święta idą, trzeba coś znaleźć.
Tak, widać, widać. Tak, muszę powiedzieć, bo byłam osobiście wybierać właśnie ubrania, żeby coś tutaj Państwu pokazać i Panom szczególnie. No, że obsługa jest też bardzo fajna, bardzo fajnie doradzają, widać, że się znają na rzeczy, jak to się mówi. Idą w zgodzie z trendami i naprawdę można też się im poradzić. A jeśli no, nie chcemy jednak, albo inaczej, może jeśli chcemy jakiejś tam innego spojrzenia, tak, niż kogoś, kto sprzedaje, no bo wiadomo, że ktoś, sprzedawca zawsze będzie chciał <laughs> sprzedać towar, także no, możemy po prostu z usług stylisty czy stylistki skorzystać, bo no, żeby po prostu jakby dopasować, no garnitur nie kupuje się na 5 minut, tak, czy na jakieś jedno wyjście, tylko już wiadomo, na jakiś dłuższy okres życia.
Sprzedać. Dokładnie. Dokładnie. Ja tak sobie pamiętam, jak jakikolwiek wesele, jakakolwiek impreza, to nawet jak panowie pojawiają się w garniturach, to jest 5 minut i po wszystkim, prawda? Ściągają marynarki.
Tak, najczęściej jest ściągnięcie zaraz marynarki, wszyscy tylko tam do obiadu, nie, no jeszcze w czasie obiadu jest ok, a później wszyscy ściągają. No i to jest najgorszy widok w tych kamizelkach, panowie. Ja nie mam nic przeciwko kamizelkom, bo kamizelki można bardzo fajnie pokazać, no ale najczęściej <clears throat> jest to okropny widok.
Mhm. Okej, to dobrze, żeby okropnie nie wyglądać na te święta, to za chwilę będziemy się pytać Pauliny, co zrobić. My się na chwilę rozstaniemy. Teraz już raport przygotowany przez Laurę Stachowską. Po raporcie powracamy i pokażemy, w jaki sposób można się ciekawie ubrać na święta.